Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku serii horoskopy. Tym razem chciałam omówić horoskop dla ryb. Dla ryb na miesiąc październik roku dwa tysiące dziewiętnastego. Horoskop staram się omawiać konkretnie, rzeczowo, zdarzeniowo, a celując w historię możliwych zdarzeń, nie idę w kierunku opisu karty, co ona może dla Was oznaczać. Zatem jeżeli lubisz konkret, jeżeli gdzieś tam Ci odpowiada ta historia, że możesz się dowiedzieć, co karty chcą Ci podpowiedzieć, wskazać w zdarzeniach, to zapraszam do oglądania. Pamiętajcie też o tym, że horoskopy są historią ogólną, nie ze wszystkimi rybami będzie on rezonował. Jeżeli rezonuje z Wami, to bardzo się cieszę, jeśli nie, to być może za jakiś czas to się zmieni. Moi drodzy, zanim rozpocznę omawianie horoskopu, na początku chciałabym, zwłaszcza dla tych, którzy pierwszy raz tutaj się pojawili, być może gdzieś tam się w proponowanych filmik pojawił i Was to zaciekawiło, aby zerknęli również na kanał tutaj. Jeżeli Was to nie interesuje, co mam do powiedzenia na temat kanału, to po prostu przewińcie dalej. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię tego, co jest na kanale, seria Pick a Card, podczas której Wy również bierzecie aktywny udział, wybierając pewną grupę kart odnośnie zagadnienia, czytaj pytania tutaj do, do kart. I na przykład macie pytanie, kiedy pojawi się mój partner docelowy, partnerka docelowa i na przykład jest grupa kart w liczbie czterech i po chwili zastanowienia wybieracie określoną grupę kart i w tym wypadku to jest Wasza odpowiedź. To jest seria Pick a Card i tych zagadnień jest troszkę tutaj na kanale, zatem zapraszam. E, wasze pytania, moje odpowiedzi, Wy wysyłacie es em es a, otrzymujecie odpowiedź tu na YouTube. Jak to wygląda tu i tu są informacje. E, nauka tarota, recenzje i tak dalej, i tak dalej. Zatem zachęcam do zerknięcia w zakładkę playlisty. E, I myślę, że tyle tutaj, jeżeli chodzi o tym, co jest na kanale. Resztę, jeśli Was to zainteresowało, już pozostawiam w Waszej tutaj decyzji, rozglądaniu się, rozgośćcie się. Ja jestem tarocistką Agiatis, jak nazwa kanału sugeruje. Mam na imię Magdalena, mm, pracuję z kartami tarota, wspieram się bardzo często numerologią, karty anielskie również nie są mi obce i one dzisiaj również będą brały aktywny udział w prognozie. No i oczywiście rytuały, jakie usługi, jaki kontakt, wszystko na dole. No to co, zaczynamy. Włączę tu podgląd na karty. No dobrze, moi drodzy, no to zaczynamy. Ryby, ryby, ryby.
Ryby, ryby, ryby. I październik, osoby spod znaku ryb w październiku. Pierwsza karta mówi, z jaką energią możecie wchodzić. Karta Królowej Mieczy. Możecie w jakiś tam sposób potrzebować takich przemyśleń. Królowa Mieczy mówi też o tym, że na chłodno pewne rzeczy będziecie analizować. Królowa Mieczy również mówi o tym, że możecie być odbierane jako osoby takie troszkę e, oschłe, niedostępne, nieprzystępne, tak? Karty też pokazują, żeby w historiach października nie zakładać czegoś na temat spraw medyczno-urzędowych. Co to oznacza? Na przykład dostaniecie jakiś list, tak? Czy też awizo, potocznie mówiąc. Wtedy też, żebyście nie zakładali, co to może być na tej, na tej zasadzie, tak? Cóż dalej? Jeżeli już się już pokazały te kwestie, nazwijmy to zdrowotne, no to o nich tutaj będziemy mówić jako, jako pierwsza. Karty pokazują, że trzeba zwrócić uwagę na układ odpornościowy. Niektóre rybki mogą mieć kłopoty ze snem. Za dużo wzięliście na swoje barki najprawdopodobniej i gdzieś tam mam tu takie nagłe przebudzenia, że tak jakbyście się budzili co chwilę, zatem a dajcie sobie czas również na e, tak zwany reset i gdzieś tam odpoczynek, bo kiepski sen, czy też problem ze snem, za dużo wzięłam i urywa mnie ten sen, tak? Na zasadzie, czy ja o czymś nie zapomniałam, czy to już zostało zrobione, zatem warto, warto to mieć na uwadze. Te kwestie zdrowotne tutaj się pokazały, niektóre rybki mogą mieć problem z pozostawianiem wody w organizmie, zatem to też gdzieś tam może przysparzać Wam taką ogólną ciężkość. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe, karty pokazują, że jeśli czekacie na jakieś dokumenty w sprawach pracy, mogą się gdzieś zawieruszyć bądź gdzieś się zatrzymać, bo ktoś coś gdzieś położył, bo ktoś coś założył, że pewnie wysłał, miało być wysłane, a ktoś tego nie zrobił, zatem pilnujcie tego. Mam też pokazane, że mm, będzie również możliwość e, zmierzania ku poprawy gdzieś tam wiedzy w aspekcie pracy, ale karty też pokazują, że Wy nie do końca jakbyście byli przekonani, czy to dobry ruch. Jeśli myśleliście o czymś takim, albo przyjdzie taka właśnie opcja, propozycja, to karty też pokazują, żeby gdzieś tam nie ucinać tejże historii, bo później jest tak zwane żałuję, że tego nie zrobiłam, że tego nie zrobiłem. Jeżeli chodzi o kwestię tutaj umów, bo za, jeśli zaczynasz w październiku, droga rybo, pracę, I gdzieś tam umowa Ci się, na przykład pracodawca długo Ci nie daje, po prostu wyjdź z inicjatywą. Niektóre ryby będą gdzieś tam poszerzały swoje możliwości zawodowe, otwierając na przykład własną działalność gospodarczą, bądź wchodząc w, z kimś w dłuższą współpracę. Tak? To może być spółka, ale również i gdzieś tam jakaś długo, długofalowa współpraca. Osoby, które gdzieś tam szukają pracy, karty pokazują tutaj, żeby nie odkładać pewnych rzeczy na później, bo im ten czas odłożony będzie się jakby mnożył w oczekiwaniu. Zatem taka jest tutaj wskazówka, czy też podpowiedź. Osoby pracujące, zainwestujcie w poszerzanie wiedzy, ale też uwierzcie, że możecie mierzyć wyżej niż Wam się na dzień dzisiejszy, czy też na ten moment wydaje. Tutaj osoby, które gdzieś tam chcą zakładać tą działalność gospodarczą, czy też w jakiś tam sposób próbować coś na swoim, to też już te wskazówki zostały Wam podpowiedziane. No dobrze, moi drodzy, aspekt tutaj związkowo-partnerski. Karty pokazują tutaj, że możecie spotkać osobę do związku, te osoby, które szukają mężczyzny w trakcie podróży bądź jakiejś delegacji. Bo karta jest króla kielichów z trójką buław, ale również jest tutaj czwórka buław. Może to oznaczać, że będzie jakaś podróż, czy też delegacja pomiędzy, nazwijmy to czasem podróż, jeżeli macie dwa domy, tak, pomiędzy dwoma domami, ale również poprzez kwestie zawodowe, tak, to może się coś takiego zarysować, ale też tu jest rycerz monet. Rycerz monet bardzo często mówi o tym, że mam szansę, ale ja z tej rezygnuję, bo on pewnie na mnie nie zwróci uwagi. Nie możecie tak myśleć, bo warto gdzieś tam w tą historię tutaj się angażować. Karty też pokazują, że dla wielu ryb, osób, które szukają partnerki, może ktoś taki się pojawić i może to być osoba bardzo doświadczona życiowo, poturbowana, rozwódka bądź wdowa. Ktoś taki mi się przy Was pokazuje. Również niektórym rybom pokazuje się tutaj wchodzenie w relację jako ta druga, czyli gdzieś tam historię jako kobieta w ukryciu, bo taką propozycję możecie otrzymać. Zatem to też od Was, kochane ryby, będzie zależało, czy chcecie taką historię tworzyć. E, osoby w związkach, karty pokazują tutaj, żebyście wspólnie gdzieś wyszli. Kolacja, kino, jakkolwiek, żeby wzmocnić i przybliżyć e, Was do siebie. Karta Podsumowując, giermek kielichów, zadbać o swój komfort na zasadzie jestem piękna, jestem świadoma, jestem mądra, jestem mądry, jestem przystojny, mam pewną wartość siebie. Karta giermka kielichów to są kompleksy. To są blokady poprzez to, że nam się wydaje, że do czegoś się nie nadajemy, a bądź nam się wydaje, że ta osoba nie zwróci na mnie uwagę, że ta praca jest ponad moje tutaj możliwości. Wcale tak nie jest. Zatem po raz kolejny karty to pokazują, że możecie mierzyć wyżej niż Wam się wydaje. No to karty anielskie, jak one tu Wam chcą przekazać, jakie informacje, wskazówki. Pokażcie karty. Piękno, no proszę. Świat zewnętrzny stanowi odbicie Twojej duszy, dlatego skoncentruj się na swoim wewnętrznym pięknie, a na, swoi, na swoich zaletach, dobroci, uzdolnieniach i talentach. Pamiętaj, że to, czemu poświęcasz uwagę, wzrasta i rozwija się. Każdy człowiek nosi w duszy cząstkę piękna. Poszukuj jej w innych, przypominaj im o ich dobrych stronach, a dzięki Tobie doznają oświecenia. Otaczaj się ludźmi i przedmiotami o pięknych wibracjach, gdyż wszystko, co jest wokół nas, ma na nas wpływ. W miarę jak coraz mocniej zestroisz się samym sobą, samą sobą, innymi ludźmi i naszą planetą, Twój rezonans także stanie się piękny. Blask Twojej duszy będzie poruszać ludzi. I afirmacja dla Was, ryby, to: zdaję sobie sprawę z piękna, które jest we mnie i w moich bliźnich. Nawet karty anielskie mówią o tym, że to piękno jest w Was warto, żebyście to sobie uświadomiły, uświadomili. Piękno, które jest w środku przede wszystkim. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Mam nadzieję, że horoskop jest jasny, konkretny i że będziecie wiedzieli się w tych schematach zdarzeń poruszać tak, aby finalnie poprawić jakość zdarzeń. Pamiętajcie też o tym, że horoskop to mapa właśnie zdarzeń, po której się poruszacie i dzięki wskazówkom odnajdujecie tą właściwą ścieżkę właśnie dla Was. Jeśli Wam się horoskop spodobał, to proszę o łapkę w górę. Jeśli chcielibyście być na bieżąco, zachęcam do subskrybowania. Dziękuję Wam, życzę Wam wszystkiego, wszystkiego co najlepsze, dużo miłości, szczęścia, cudowności. Całuję. Pa!